Zadanie ósme. Karolina kupiła jedno pudełko balonów. W tabeli podano informacje dotyczące kolorów balonów oraz ich liczby w tym pudełku. Czerwonych dziesięć, niebieskich osiem, zielonych sześć, żółtych osiem. Karolina wyjmowała losowo po jednym balonie z pudełka. Pierwsze dwa wyjęte balony były w kolorze czerwonym. Mhm, czyli zostało osiem. Jakie jest prawdopodobieństwo, że trzeci balon losowo wyjęty będzie w kolorze czerwonym? Skoro zostało osiem balonów po dwóch już wyjętych, no to w takim razie mamy to takie małe n jest równe osiem, a to duże n oznaczać będzie tutaj liczbę wszystkich balonów, które zostały. A wszystkich balonów zostało osiem, osiem, osiem i sześć. No tak to napiszę. Plus sześć to jest trzy razy osiem to jest dwadzieścia cztery i jeszcze sześć to jest trzydzieści. W takim razie prawdopodobieństwo to jest osiem trzydziestych. Po skróceniu to będzie cztery piętnaste i sprawdzamy, czy jest taka odpowiedź. Widzę taką odpowiedź pod literką C, no i twierdzę, że ona jest prawidłowa.